Dobra. Więc lecimy. Czy coś nam zostało z tego wszystkiego, co możemy sobie tu ogarnąć? Właśnie. Jedną rzecz muszę jeszcze zobaczyć. Ja chyba nie ma tu nic ciekawego. Dobra. Wiecie, co to za czas? No ja wiem, co za czas. Pan świń. Nie poddam się bez walki. Jest jeszcze gorzej niż było, ja pierdolę. No nie mów, że znowu przegram z nim. No przecież to jest kurwa nielogiczne dla mnie. No niby mam ten sam level, ale no. No okej. Chociaż żyję. No dobra. Chodź tu. Ewidentnie jesteśmy za nisko jeszcze w hierarchii. Się tak bawić. Za nisko, o wiele za nisko. Dobra, normalne. Jeszcze raz. I jeszcze raz. I ostatni raz można mu dać delikatnie. Dobra, masz, wstawaj. Ha. I dopóki go nie pokonam, to jest dupa. Mhm. Trzeba sobie zamienić, dobra. O, sześć dwanaście jest pięć dwanaście, dobra. Zobaczymy. Może się uda, no. Popróbujemy. Już musi się w końcu udać. Masz.
Dobra. Dobra, lecimy. O! Jebłem mu tym mocniejszym. Czarpys. O. Dobra. Krwi mi kurwa napsułeś, świnio, wiesz? I mamy to. Psu krew. To mamy. To. Pan świnia został pokonany. A co za tym idzie? Chapter drugi ukończony. Kto sobie poczytał, ten co poczytał. Lecimy dalej. Trzeci chapter. O, pada śnieżek. Dobra. Który mam level? Dziewiąty. A ty masz coś na dziewiąty? Dobra, dawaj mi tego. Tarczę wyjeb, to, to, dawaj to. Dobra. Na dziewiąty nie masz. Ty? A masz. Coraz bardziej dziwnie. Ale. O, pelerynka.
Ważne, żeby mieć pancerz. Okej. Jest następny. A, ten jegomość. Dobra. Zobaczymy, jak te, co teraz mamy. Trochę mniej pancerza. Więcej magii. Dobra. Dodajmy poważnie już obrażenia. Pięknie. O, co za gnój. Dobra, żyj, ty będziesz żył. Pan świnia tylko nie mógł. On to był. Dobra, trucizna. Podskoczymy do ciebie. Już mnie lodem bił, naprawdę. Ale trzeba sobie więcej życia zrobić, bo naprawdę to może zaważyć o tym wszystkim, więc... Masz. Dobra. Dawaj. Dobra. Lecimy z tobą. No co, co, co mogę powiedzieć? Lecimy. Krótka. Ej, weźmie. Chłopca ma Uzi. Ile ty masz tej many? Kolego? Co ci to dało? Ja nie... No ty gnoju. Masz. Jezus strzelał. Dobra. Lecimy z tobą. Zobaczymy, co to będzie. Co to miało być? Coś tam mi zadajesz tych obrażeń, ale... Mam tą przewagę. Dobra. O ty gnoju jeden. Nie chciałem. Jo, Jożem nie chciał, ja nie wiedział.
Dobra, chodź ty. Coś czuję, że ty będziesz ostrym zawodnikiem, ale... To jak mi dał z prądem, no. Dużo życie masz. Ciekawe, co to będzie oznaczać. Dobra. To zagnój jeden, no. Nie mów, że mnie będzie... Nieważne. Se... Sepad. I, I to by było na tyle. Koleżkę mi poległ. Dobra, masz ty, bo widzę, że będziesz grał na gitarce. Jeszcze nie było grania na gitarze, ale... Kurde, widzę, że wszystko na sto. Dobrze się uleczyłeś. O Jezu, ja ci szczeliłem. Masz. Zezłościłeś krakenka. Dobra. Trzeba dać tak, bo tu widzę, że będzie problematycznie później. Dziesiąty level, tak? Czyli tylko to mogę sobie kupić. Tu nic nie ma dla mnie. Na dziesiąty level. Dobra, to. Ty masz coś na dziesiąty? Super. Także to wyglądam jeszcze bardziej pięknie. Maczugi, czugi. W maczugach, czugach nic nie ma. Okej. Jakie statystyki ma mój obecny mieczyk? Nie, to, to, to się nie opłaca. Który ty masz w ogóle, koleżko, level? Dziesiąty. No, chcę zobaczyć. Chcę zobaczyć.
Jezu. Nie dam ci rady pewnie, ale chcę spróbować. A więc kurwa dowalił normalnie. Okej. To poszło szybko. Dobra. Pokonany. Szybko poszło. Mamy. A, tu więcej to mi nie jest potrzebne. Jest. Dajemy tak. Szybko poległ, nie mogę powiedzieć, że nie. To było bardzo szybkie. I ewidentnie bardzo skuteczne. Szybko. Mniej problemów było niż z Pigusiem, także zobaczymy. Chapter czwarty. Moje pytanie brzmi, co to jest obliterator? A. Nie, nie, nie. Nie. Koleżko, na razie chyba do ciebie nie będę lek. Dobra. Naprawdę nic tu nie macie takiego, żeby dać. Dobra. A ty masz coś na jedenasty? Dobra, czyli w razie czego mam lepszą tarczę. Ty? Ty widzę, masz tutaj fajne rzeczy. Dobra. To ciebie wymienimy, ciebie wymienimy i ciebie wymienimy. Będzie trochę potężniejszy w takim wypadku. Czemu ciebie... Aha, bo to musi być... No tak.
Dobra. Okej. Okej, okej. Dobra. To sobie zakończymy i będziemy lecieć w następnym odcinku. Zobaczymy, co nam przyniesie. Zobaczymy. Trzech mam ze sobą. Jeszcze dużo. Do usłyszenia w kolejnym odcinku. Trzymajcie się. Cześć.